Cześć, w dzisiejszym odcinku skupimy się na pękających trybach startera nożnego, czyli te tryby pękają, oraz pękającej pokrywie, także zapraszam. Więc co powoduje pęknięcia trybów tych zębów w skuterze 139 QMB i podobnie? Pierwszą rzeczą, na którą musimy zwrócić uwagę, są luzy na tulejkach. Tulejkę posiadamy tutaj i w tamtym miejscu, w tym przypadku jest to bolec. I to nie może nam się ruszać, czyli nie może być nadmierny luz tutaj na kopce, tak jak w tym przypadku, zobaczcie. Tutaj ta tulejka jest do wymiany. Oraz gdy sobie wyjmiemy ten tryb, on również tutaj nie może mieć luzów. Sprawdzamy to w ten sposób. Trochę dosuwamy, tak żeby tu był luz na zębach, żeby nic nam nie ciążyło. I sprawdzamy. No tutaj już ten luz jest dość spory. Gdy macie takie luzy, to podczas kopania tutaj te zęby się koszą. One pracują pod lekkim kątem, prawdaż? Ale gdy jeden element pójdzie w tą stronę, drugi w tą stronę, robi się bardzo duży opór i ząb się zazębia tylko w jednym miejscu. W jednym miejscu jest duże obciążenie. Nie przenosi całość zęba tego obciążenia, tylko jedna część i stąd właśnie pojawiają się później wyłamane tryby. Kolejną rzeczą, tu jest idealny tego przykład, jest praca w suchym pyle z paska napędowego. Zobaczcie, ile tutaj tego pyłu jest. To wszystko, gdy dostanie się na zęby, a widzimy tutaj dostaje się na zęby i tutaj od góry również widać, to jeśli to wszystko dostanie się na zęby, robi się opór, co skutkuje tym, że musimy mocniej nacisnąć na dźwignię startera nożnego i również zęby się wyłamują. Ale obciążenie na tulejkach jest dużo większe przez opór, który generuje właśnie ten pył. Więc trzeba co jakiś czas sobie demontować tą pokrywę, czyscić to wszystko i smarować na nowo. Smar musi być tutaj na tych ząbkach oraz tutaj w gnieździe zabieraka. Gdy nie macie bolca, gdy macie bolec, to smarujecie sam zabierak, tak? I bolec. I tutaj również na tej tulejce też musi być smar. Jak taką pokrywę serwisować, macie już o tym filmiki, także nie będę dalej w to brnął. Kolejną rzeczą jest zbyt duża pojemność, zbyt wysoki stopień sprężania bądź zbyt duże luzy zaworowe. To wszystko nam generuje Większą siłę potrzebną, aby cykl zsuwu sprężenia przełamać. Większa pojemność, większa objętość. Także łatwiej jest strzykawkę 5 ml sprężyć na daną odległość niż strzykawkę 100 ml, prawdaż? I w silniku również też to w taki sposób działa. Kolejną rzeczą jest samo zużycie zębów skośnych. Mowa tutaj o tych zębach. Jak widzicie, tutaj już tryb jest wyłamany, także ten element, zabierak, klasyfikuje się do wymiany. Więc sprawdzamy tutaj zęby oraz tutaj. Bardzo często, gdy wymieniacie takie części, jest sytuacja tego typu, że zamienniki są tak kiepskiej jakości, że nawet gdy macie nową pokrywę, wszystko nowe i wszystko idealnie współgra, to zamiennik będzie się łamać, ponieważ zęby nie mają takiej twardości jak twardość zabieraka, gdy skuter opuszczał fabrykę. Na tym niestety producenci oszczędzają. Więc nie powiem Wam dokładnie, jakie zabieraki macie kupować, ponieważ jest to loteria. Możecie kupić z jednej firmy zabieraki, a będą się różniły, ponieważ ta firma importuje z różnych źródeł te zabieraki. Także firma nie jest zawsze wyznacznikiem jakości. Kolejną rzeczą jest to już wasz błąd. Chcecie odpalić skuter, kopiecie od razu. Gwałtownie, szybko kopiecie. Jest to błąd, ponieważ zabierak najpierw trzeba dosunąć do przeciwtalerza, do gwiazdki zabieraka tak zwanej. Widzicie to na zdjęciu. Gdy to jest dosunięte i kopka swobodnie nie przechodzi dalej, dopiero wtedy kopiemy. Ja gdy się wkurzę na skuter, również go popełniam, ponieważ emocje mnie ponoszą i nie wytrzymuję i również tak kopię, także nie tylko wy popełniacie ten błąd. Kolejną rzeczą jest zły dobór zabieraka, szczególnie do półksiężyca. Co mam na myśli? Mamy w 139 QMB, z tego co się orientuję, mamy dwa typy. Mniejszy zabierak i większy półksiężyc oraz mniejszy półksiężyc i większy zabierak względem siebie, tak? Różnica jest bodajże jednego zęba i trzeba z tym być bardzo czujnym, ponieważ gdy zabierak założycie o jeden ząb mniejszy, no to tryby automatycznie będą się wyłamywać, ponieważ będą stykały się tylko samymi końcami, o ile w ogóle będą się stykały, ponieważ takiego doświadczenia jeszcze nie robiłem. Ale musicie zawsze sobie przeliczyć ilość zębów i dopiero kupować to. Następną rzeczą jest brak smarowania. Tutaj, jeśli nie położycie smaru na tych zębach, robi się duży opór. Ja wiem, za chwilę ktoś powie, że fabrycznie to nie jest smarowane. Okej, dobra, ale wierzcie mi, gdy to posmarujecie wszystko, to się wtedy lżej kręci i nie ma takich oporów. A gdy będzie to suche, robią się opory, które skutkują tym, że tulejki będą obciążone, zęby będą obciążone, wszystko będzie bardziej oporowo chodziło, wskutek czego prędzej czy później wyłamią się zęby. Kolejną rzeczą jest Źle ustawiona kopka. Co tutaj mam na myśli? Kopka musi być ustawiona w ten sposób, że gdy dosuniecie ją do przeciwtalerza, to kopka musi być mniej więcej w takim położeniu, żeby nie była tak ani tak, bo gdy wy zaczniecie kopać z tej pozycji, to cała kopka napiera na tulejkę i tulejka się ugina, wskutek czego pęka pokrywa. I również na odwrót, gdy jest u góry, również to się kosi. I najważniejsza część tego filmiku to jest pękająca pokrywa. Tutaj sytuacja jest bardzo prosta. Problem polega na tym, że te pokrywy są bardzo zrobione z bardzo kiepskich materiałów, są bardzo cienkie, ścianki są cienkie, jak tutaj widzicie. To, co tutaj widzicie, to jeszcze nie jest grubość ścianki, ponieważ tutaj jest takie wybrzuszenie, tak? Grubość ścianki jest mniej więcej taka.
To jest drugi element. Powiedzcie mi, taka grubość na pokrywie.
Głównym powodem, dlaczego pęka pokrywa, są właśnie luzy i koszenie się tych zębów, co skutkuje tym, że ta tulejka tutaj jest bardziej obciążona od półksiężyca, no i zaczyna się pokrywa wyłamywać. Kopniecie raz, drugi, trzeci, czwarty i pokrywa pęka. Również gdy jest większa pojemność, na przykład 90 cm3, wypukły tłok, to pokrywa bardzo łatwo pęka, ponieważ musi być duża siła generowana na kopkę, żeby wałem obrócić, żeby przełamać suw sprężania, co skutkuje tym, że robią się pęknięcia. Zamienniki, gdy sobie kupicie pokrywę z zamiennika, bardzo często jest ona jeszcze z gorszych materiałów zrobiona, bardziej kruche jest to aluminium i nie ma tylu wzmocnień. Także gdy kupicie sobie nawet najdroższą jakąś pokrywę, nie jest wcale powiedziane to, że ona będzie lepsza jakościowo. Najlepiej kupować sobie używane pokrywy z pojazdów, tylko tutaj musi być wybite Romet, Baution, Junak bądź cokolwiek i kupić taką używaną pokrywę, dorobić sobie tutaj tulejkę u tokarza, ponieważ wtedy będzie najlepsze pasowanie i najlepiej będzie to funkcjonowało. Tulejkę zróbcie sobie z brązu, która będzie miała rowek na smarowanie, taką spiralę. Wtedy, gdy wszystko sobie nasmarujecie, poskładacie, macie święty spokój, wierzcie mi. Tutaj to gniazdo, gdy będzie wyrobione, tu w tym miejscu również można obsadzić tulejkę, tylko że to wszystko kosztuje. I to jest główny ból tej całej operacji, że toczenie tulejek u tokarza będzie Was kosztować tyle, co dwie takie nowe pokrywy. Liczę, że koszt koło 200-300 zł za takie dwie tulejki do robienia i obsadzenie ich. Także czy jest to warte? Tak, gdy notorycznie łamią Wam się pokrywy.
ponieważ to jest jakaś deska ratunku. A gdy macie fabryczny skuter, sprawdźcie sobie wszystko, wymieńcie części, dopasujcie je i wtedy powinno być wszystko w porządku. Także tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, komentarz i napiszcie, ile pokryw złamaliście w swoim życiu w skuterze 139 QMB. Także na razie.